W ostatnim czasie przybyło w Łukowie miejsc parkingowych. Nowy, ogólnodostępny parking powstał przy ulicy 11 listopada.
Parking kosztował tak około 100 tysięcy złotych. Myślę, że dokładne rozeznanie co do kosztów ma pan dyrektor Konieczny, bo to tak przy okazji trwającej obok inwestycji uznaliśmy, że za jednym bałaganem, jak to się mówi, trzeba zrobić porządek i tutaj. Teren szkolny jest terenem stricte miejskim, więc stąd trzeba było znaleźć dodatkowe 100 tysięcy złotych, żeby ten parking zrealizować. Ale nie można było tego odłożyć w czasie, dlatego że no tutaj bezpieczeństwo dzieci było nadrzędnym celem. We wrześniu, jak dzieci wrócą do szkoły, rodzice, którzy je podwożą, będą mogli już je bezpiecznie podwieźć prawie że pod same drzwi, jak widać tutaj do szkoły. I to, co najważniejsze, już nie będzie takiej sytuacji, że dzieci odjeżdżające na wycieczkę szkolną będą wsiadać do autobusu wprost z ulicy. Myślę, że tutaj jest dość miejsca, spokojnie zmieści się i autobus, i samochody parkujące.
Z tego parkingu będą mogli korzystać nie tylko nauczyciele i rodzice uczniów, ale i inni kierowcy. Ogólnodostępny będzie też parking przy ulicy Partyzantów. Trwają tu ostatnie prace.
O konieczności stworzenia, wybudowania tego parkingu wielokrotnie mówili mi mieszkańcy czy osoby, które przyjeżdżały do przyszpitalnej kaplicy. Wszyscy widzieli, że brakuje tutaj miejsc parkingowych, a te miejsca, które miały pierwotnie służyć do przechodzenia, czyli pasy chodnika, stawały się powoli parkingami. Wielokrotnie mieszkańcy zwracali na to uwagę. Zwracali uwagę na to także ci, którzy nie mogli przejechać ulicą Partyzantów, gdy na żałobników czekał autobus, który niestety parkował na ulicy Partyzantów, przecież i tak ulicy bardzo wąskiej. Trzeba było poczekać troszeczkę, bowiem, jak to mówią przysłowia, młyny mielą powoli. Ten parking miał być skończony jeszcze jesienią roku poprzedniego, ale wtedy była rocznica sióstr Nazaretanek. Ja rozumiem, że są ważniejsze inwestycje, że są inwestycje, które mogą poczekać i do takich inwestycji uznałem, czy przypisałem właśnie ten parking. Trzeba było poczekać i ten czas oczekiwania chyba się...
Na nowym parkingu będzie miejsce dla 25 samochodów osobowych oraz dwóch busów i dwóch autobusów.
To będzie niemal 1100 metrów kostki, która leży na właściwie utwardzonym podłożu. Będzie pas zieleni oddzielający parking od chodnika. Tutaj, gdy spojrzelibyśmy w tym momencie, wyjeżdżając prosto z kaplicy przyszpitalnej, widzimy, że już jest zamontowane lustro. Ten element wyjazdu będzie pełnił właśnie dokładnie taką funkcję, funkcję wyjazdową. Funkcję wjazdową będzie pełnił drugi nowo wykonany. Myślę, że to wszystko w sposób właściwy zorganizuje czy uporządkuje parkowanie właśnie na tym terenie, właśnie w tym miejscu. Na ten moment, łącznie z robocizną, łącznie z wszystkimi materiałami, będzie to oscylowało w granicach 360 tysięcy złotych. Czy to dużo? Pewnie tak. Pewnie to są duże koszty. Zważmy tylko na to, że ten parking będzie służył I żałobnikom, będzie służył osobom przyjeżdżającym do szkoły podstawowej numer 1, będzie służył tym osobom, które przyjeżdżają do szpitala. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że na długości niemal 230 metrów i w głąb terenu szpitala na głębokość 18 metrów jest to teren miejski. Mało kto o tym wie. Ten teren został przekazany miastu przez szpitale w ramach zaległych podatków. Szkoda teraz, żeby ten teren po prostu tak sobie leżał i czekał. Tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że nie wycinano przy budowie tego parkingu żadnych drzew. Usunięto dwie stare tuje i w tym momencie naprawdę moim zdaniem ta inwestycja spełni swoje oczekiwania. I skoro jestem przy głosie, to chciałbym bardzo podziękować zarówno poprzedniemu burmistrzowi, panu Zbigniewowi Zemu, za to, że ta inwestycja została rozpoczęta i także chciałbym podziękować obecnej ekipie rządzącej z panem burmistrzem Dariuszem Szóstkiem, bo muszę przyznać, że jestem bardzo pozytywnie tym zaskoczony i chyba tak właśnie być powinno, że to, co jest ważne dla mieszkańców, jest ważne także dla władz, że parking nie ma absolutnie żadnej notki, żadnego przypisu politycznego. To jest ten parking, który ma służyć naszym mieszkańcom, a także nam.
Radny już dziś zapowiada, że ma kolejne pomysły na nowe inwestycje, również drogowe.
Troszeczkę trzeba będzie odejść od konwencji pana, od parkingów, jak to nieprzychylni mi mówią, choć z drugiej strony myślę, że to bardzo pozytywne, bo wolę być panem od parkingów niż panem od niczego. Ale wracając do pani pytania, wielokrotnie zwracali się do mnie mieszkańcy ulicy Królik, że tam sytuacja jest tragiczna, że tam nawierzchnia jest, no, trudno o niej powiedzieć nawet, że jest. Jest bardzo ciężko tamtędy przejechać, warunki są fatalne i myślę, że licząc na poparcie innych radnych z tego okręgu, być może uda się zrealizować ten mały element tej części miasta, który będzie służył wszystkim.
Jeszcze w tym roku przebudowane zostaną również zatoczki samochodowe przy ulicy Księdza Brzuski.
Na ulicy Księdza Brzuski w sąsiedztwie kolejnej szkoły, gdzie teraz jest pusto, ale we wrześniu znowu tu będzie duże natężenie ruchu i pieszego, i kołowego. I tutaj te samochody parkujące stwarzają duże niebezpieczeństwo, zwłaszcza dla osób wyjeżdżających z osiedla. Ograniczają widoczność i tutaj też chcemy pogłębić te zatoki parkingowe, aby samochody mogły parkować na wprost. Wówczas kierowca dojeżdżający do linii jezdni będzie miał znacznie lepszą widoczność.
Jak wygląda tutaj kwestia własności gruntu? Jak wygląda kwestia pieniędzy na tą inwestycję? Czy to by można było zrobić jeszcze w tym roku?
Tak, to będzie robione lada moment, w zasadzie sposobem gospodarczym przez Zarząd Dróg Miejskich. Tu naprawdę będą niewielkie koszty, bo przy okazji jeszcze będą zaplanowane inwestycje, czyli będą wykonywane te dwa wjazdy wewnątrz osiedla. Przewidziane w harmonogramie robót przedstawionym radnym przez Zarząd Dróg Miejskich, a przy okazji poszerzą się jeszcze te zatoki parkingowe. Myślę, że tutaj też bezpieczeństwo pieszych się znacznie poprawi.